Witajcie moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Dzisiaj przychodzę do Was, moi drodzy, ze zdrapkami, które dostałem z wymiany z Justyną z kanału Good Luck. Także koniecznie zaglądajcie do Justyny, zostawiajcie kciuki w górę, zostawiajcie subskrypcję. A my przejdźmy do drapania. Mamy zdrapki przygotowane na kwotę pięćdziesiąt złotych. Wymiana była właśnie na tę kwotę. No i moi drodzy, krótkie przypomnienie, zanim będziemy drapać. Zapraszam Was wszystkich do konkursu z okazji czterystu subskrypcji. Jeżeli ktoś ma ochotę wziąć udział, to link zostawię w opisie, jak i również zapraszam do wzięcia udziału w konkursie z okazji wsparcia kanału. Link również będzie dostępny w opisie pod tym filmem. A teraz przekonajmy się, jak poradzą sobie zdrapki od Justynki. Mamy pierwsze kieszonkowe za złotóweczkę i szukamy pliku. A mamy zegarek, truskaweczkę, słoneczko i księżyc. Także pierwsza zdrapka leci do śmieci. Kolejne kieszonkowe. No i czy trafi nam się ten plik pieniędzy? No i czy trafi nam się stóweczka? Mamy słońce, mamy księżyc, zegarek. Ten zegarek wygląda jak muszelka, nie wiem, czy waszym zdaniem również. I mamy bank, literki kontrolne nam mówią o tym, że zdrapka należy do przegranych, także przejdźmy sobie do kolejnej zdrapki. Tutaj mamy owocową eksplozję, ja Was troszeczkę oddalę. Jak sami widzicie, ta zdrapeczka została już przeze mnie naddrapana. I co my tutaj mamy? Arbuz. Gdzie my go mamy? Tutaj mamy arbuzy, nawet dwa, zobaczcie. Kolejnym owocem jest ananas. Kto lubi ananasy, piszcie w komentarzu. Jeszcze tutaj mamy ananasa, tutaj mamy ananasa i tutaj mamy ananasa. Przejdźmy sobie do dwóch ostatnich symboli. Mamy kokos. Kokosa też bardzo, bardzo dawno nie jadłem, moi drodzy. I ostatni symbol, awokado. I awokado mamy w tym miejscu. I jeszcze tu. No i co? Czy utworzyła nam się jakaś linia? Z tego co widzę, to nie, ale po, no i po literkach kontrolnych również widzę, że zdrapeczka jest przegrana. S, W oraz N. Także owocowa eksplozja nie przynosi nam wygranej. Przejdźmy sobie do moje siedem siedem, wersja zimowa. W bonusie szukamy gwiazdki.
A mamy kwiatuszek, także no niestety, nie tym razem. Nasze wygrywające liczby szesnaście, dwadzieścia osiem, czwóreczka i dwunastka. A mamy trzydzieści cztery, szóstkę, jedenastkę, czternastkę, no moi drodzy, już myślałem, że czwórkę, trzydzieści siedem, trzydzieści, osiemnaście, trójeczka, trzydzieści pięć i dwadzieścia sześć. Oj, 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 moi drodzy, zobaczcie, co się tutaj dzieje. P oraz R. Zdrapka pusta. Przejdźmy do białego złota. I co my tutaj mamy? Mamy ósemeczkę, dziewiętnastkę, dwunastkę i trzydzieści trzy. A wygrywa, a wygrywa nam, no, trzydzieści cztery, nie wygrywa. trzydzieści pięć. Właśnie widzicie, co się tutaj wydarzyło, moi drodzy. Dwunastka, mamy dwunastkę. Justynka, jesteś naprawdę, masz szczęśliwą rączkę. Dwójeczka, piętnastka, zaraz sobie sprawdzimy, jaka jest wygrana, moi drodzy. Trzynastka, jedenastka, siódemeczka i czternastka. Moi drodzy, zróbmy sobie że, w ten sposób, że wygraną sprawdźmy na sam koniec, a w tym razem przejdźmy do Polska Polska i szukamy ósemeczki, <clears throat> dwadzieścia dwa, dziewięć i cztery. I czy będziemy mieli? Mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trójka, trzydziestka, jedenastka, dwójeczka, trzynastka, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć i szósteczka, także zdrapka jest pusta. S, M oraz A. Tutaj zdrapka leci do przegranych. Kolejna nasza zdrapka, szalone zakupy za pięć złotych. Zdrapmy sobie wygrywające liczby. No, moi drodzy, ja Wam tutaj czasami dotknę przez przypadek statywu. Ósemeczka, dziewiętnastka, siedemnastka i trzynastka to nasze wygrywające liczby. Troszeczkę możemy o, zrobić w ten sposób, żebyście widzieli lepiej.
A mamy jedynkę, trójkę, szesnastkę, obok dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden. No zobaczcie, widzicie? Jedenastka, osiemnastka obok, szóstka i dwadzieścia sześć. Aha, ojejku, no i schrzaniłem sprawę. <laughs> Zobaczcie. Ale nie widzieliście tych literek, nie widzieliście literek. Mamy w pierwszym bonusie monetę, tutaj mamy plik, a literki kontrolne M, D. No i gdzie jest ta trzecia literka? I B. Także no niestety ta zdrapeczka jest również pusta. Kolejna zdrapka, jaką Justynka dla mnie przygotowała, to dolar za pięć złotych. No i szukamy wygrywającej liczby albo worka z pieniędzmi. A mamy dwunastkę, szesnastkę, osiemnastkę i trójeczkę. Ja już widzę, że wygrana jest. I bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. Kole... <gasps> Moi drodzy, nie wierzę. Kolejna wygrana, szesnastka również wygrana, siódemka niestety nie. Dziewiątka, Justynka, jesteś niesamowita. Jesteś nie... No Justynka, trójeczka również wygrana, trzecia wygrana na jednej zdrapce. I czwarta wygrana. Tutaj czwóreczka, także obok. Tutaj czternastka, także zobaczcie, też nie nasza liczba. Jedynka i trzydziestka. Cztery wygrane na tej zdrapce dolar. Sprawdzimy sobie na sam koniec. Potrzymam Was dzisiaj troszeczkę w napięciu, w niepewności. Mega pensja za dziesięć złotych. No i lecimy z naszymi tutaj liczbami. Dziewiętnastka. Ta dziewiętnastka dość często się pojawia. Może w, o, może w ten sposób zdrapię. dziewiętnaście, czterdzieści, czterdzieści cztery, osiemnaście i siedem. I lecimy. A mamy ósemeczkę, trzydzieści cztery, trójeczkę, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, pierwszy raz napis Mega Pensja, dwadzieścia dwa, czterdzieści siedem, dwadzieścia trzy, dwunastka, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, siedemnastka, trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem, piątka i ostatnie trzy szanse, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy i czternaście. Z tego co widzę, moi drodzy, do najbardziej spostrzegawczych nie należę, ale literki kontrolne mi podpowiadają, że ta zdrapka również wędruje do śmieci C, E oraz O. No i moi drodzy, ostatnia zdrapka, Bond, nie czas umierać. No i zobaczymy, jak ten Bond się sprawdzi u mnie na kanale, bo jak wiecie, nie należy on do zbyt szczęśliwych. A mamy trzydziestkę, dwudziestkę szóstkę, dwunastkę, czternastkę i dwudziestkę ósemkę. A mamy wygrywają, a mamy szesnastkę, która nam nie wygrywa, dwudziestkę czwórkę, dwudziestkę trójkę, szesnastkę po raz drugi, dwadzieścia siedem, ojejku, gdzie to jest? dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, siedemnaście, po raz kolejny siedemnaście, dziewiętnaście, piętnaście, dwanaście. Jednak Bond mnie lubi, moi drodzy. Kolejna zdrapka z wygraną. Kolejna zdrapka z wygraną, osiemnaście. A w bonusie, no chyba standardowo, chyba standardowo zero złotych już. <laughs> Już tak to wygląda. Dobrze, moi drodzy, to sprawdźmy sobie po kolei. Trzy zdrapeczki wygrały. Białe złoto, dolar i bond. Sprawdźmy sobie po kolei, jak to, jak te wygrane się prezentowały. Tutaj mamy w białym złocie. Pod jaką cyfrą mamy wygraną? No i teraz, o, pod dwunastką. Dokładnie tak, mnożnik razy jeden. Pod dwunastką jest wygrana. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Czyli pięć złotych w białym złocie wpadło. Literki kontrolne S S S potwierdzają nam to. Tutaj w dolarze mamy mm, cztery wygrane, o ile się nie mylę. No i lecimy. Pod dwunastką dziesięć złotych, pod szesnastką dwadzieścia złotych, pod trójką dziesięć złotych i pod osiemnastką dziesięć. Czyli, moi drodzy, pięćdziesiąt złotych w dolarku.
pięćdziesiąt złotych, dziesięć, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt złotych w dolarze N N N. No i co w tym bondzie? No i co w tym bondzie jeszcze się kryje? Zobaczmy sobie tą dwunastkę. dziesięć złotych, także... A wymiana była, moi drodzy, na pięćdziesiąt złotych z, z Justynką. Jeszcze tylko sprawdzę literki kontrolne w tym bondzie, ale nie mogę ich znaleźć, także no niestety nie będziemy ich szukać. pięćdziesiąt złotych w dolarze, e, pięć złotych w białym złocie i dziesięć złotych w bondzie, czyli sześćdziesiąt pięć złotych na wydane pięćdziesiąt. Naprawdę rewelacyjny wynik, jest plus. Tobie, Justynko, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że mogliśmy się wymienić, za to, że zgodziłaś się ze mną zamienić. Było to dla mnie bardzo, bardzo miłe. Wy, moi drodzy, zostawiajcie kciuki w górę pod tym filmem. Zostawiajcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, tak aby potrzy-, otrzymywać powiadomienia w aplikacji. Ja Wam życzę, moi drodzy, miłego dnia, wspaniałego, e, dnia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!